Witajcie w Sztukaterii. Katarzyna Pakalnicka. Dzisiaj to ja jestem gościem w pięknym miejscu, a gospodarzem tego miejsca jest Jacek Karolczyk.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jacek, od 40 lat jesteś znany w Szczecinie jako fryzjer.
To aż tyle?
<laughs> No tak słyszałam, to ty tak powiedziałeś.
<laughs> No tak, trudno sobie to uświadomić, ale niestety, tak, właśnie niestety, no taka jest prawda.
<laughs>
41 lat w zawodzie.
Moje koleżanki, ponieważ niestety nie byłam, nie miałam okazji, żeby być Twoją klientką, ale moje koleżanki, które korzystają z Twoich usług, z tego, że tworzysz na ich głowach takie mini dzieła sztuki, wszystkie, z którymi rozmawiałam, są zachwycone, tak, Twoją <laughs> osobą. Ale teraz jest jeszcze coś innego, co robisz. Teraz stworzyłeś przestrzeń, która się nazywa, którą nazywasz Sztuka u fryzjera. Tak?
No tak, w sumie fryzjerstwo jest sztuką. Jest to krótkotrwała forma artystyczna, bo w końcu dokonujemy rzeźby na włosach. Może nie jest tak doceniana jak rzeźba w kamieniu czy w tym, ale to uważam, że to też jest sztuka. Ponieważ zawsze się otaczamy jako fryzjerzy pięknem, a przynajmniej staramy się tym pięknem otaczać, tworząc na kobietach czy na mężczyznach fryzury, które mają się podobać zarówno im, jak i otoczeniu, to gdzieś ta sztuka i ten artyzm zawsze funkcjonuje. No i gdzieś w którymś momencie życia z automatu jakoś tak weszło, że nagle się zaczęły pojawiać ta sztuka w domu, a potem pojawiła się również i tutaj w salonie fryzjerskim.
Ale wróćmy do początku. Jako fryzjer jesteś, jak się nazwiesz? Jesteś artystą czy rzemieślnikiem właśnie? Czy jest jakaś różnica?
Mnie bardzo boli, kiedy ktoś mówi, że czy jest pan stylistą? Ja mówię, nie, proszę pani, stylistą może być każdy, a fryzjerem tylko ten, który umie naprawdę pracować. Uważam, <clears throat> że rzemiosło prawdziwe wykonywane troszeczkę się różni od tego rzemiosła mówionego, które jest w telewizji, które występuje w gazetach. Rozróżniam tutaj tą różnicę w tym i wydaje mi się, że fryzjer nie ma co się wstydzić tego, że jest po prostu fryzjerem. Nie szukać sobie dodatkowych nazw, stylista, coś tam, artysta i tak dalej. Jesteśmy rzemieślnikami, a to już wystarczająco brzmi dumnie.
A jako fryzjer mężczyzna, jak widzisz, że kobieta podąża do ciebie przez salon i ma usiąść na tym fotelu, nie znasz jej jeszcze, czy ty już masz jakąś wizję? Czy ty już wiesz, jaką fryzurę jej zrobisz?
Mniej więcej widzę, jakie są włosy, mniej więcej określam, jaki jest typ sylwetki. Z tym, że kiedyś kobieta, idąc do fryzjera, szła jak gdyby na pewne wydarzenie. Była ubrana, była umalowana. Teraz dziewczyny, żyjąc bardzo szybko w pośpiechu, najczęściej wpadają w dresie i dopiero ja z rozmowy odbieram informację, jak ona chodzi na co dzień ubrana, jak siebie traktuje, czy lubi się modelować, czy za bardziej typem sportowym, na zasadzie głowa na dół, wysuszyć suszarka, wyszczotkować i to ma być gotowa fryzura. Także tutaj już troszeczkę się to podejście przez te lata, które nastąpiły, zmieniły. Teraz jest większy luz, większa swoboda. Dużo dziewczyn oczekuje fryzur, które są po prostu bardzo szybkie i łatwe w wykonaniu. Nie chcą siedzieć nad wałkami, nie chcą się modelować godzinami czy z żelazkiem. Większość moich w Kanadzie klientek jest takich, która czeka na szybki efekt i taką skuteczność tej fryzury.
Ale Ty widzisz tą fryzurę, jak ona wchodzi? Czy na jakim etapie ona powstaje?
Nie, nie, nie. Tworzę ją na podstawie, przy rozmowie z nią, jak już jest u mnie na fotelu i w tym momencie również słucham włosów, bo to jest istotne, bo można sobie zaprojektować fryzurę i walczyć z nią, żeby ją wykonywać zawsze taką, jaką jest, a można posłuchać włosów, jak one chcą się układać i w tym momencie po prostu tą fryzurę stworzyć i ta fryzura wtedy zawsze jest. Czy ta dziewczyna jest uczesana świeżo, czy umyta, czy troszeczkę potargana wydarzeniami dnia, to ta fryzura ciągle razem z nią istnieje.
A dokładnie takie opinie od swoich koleżanek na Twój temat słyszałam, że Twoje fryzury są właśnie takie, że nawet jak się już następnego dnia umyje głowę, one dalej są, że nie trzeba dużo, dużo robić, więc to tak. <laughs>
Ja tak to technicznie mówię, że u mnie fryzura występuje z samej techniki strzyżenia, że ona jest po prostu już ostrzyżona jako fryzura, a modelowanie i te wszystkie inne to są zdobniki, które powodują, że ta fryzura jest troszeczkę ładniejsza, gdzieś tam bardziej dopracowana, ale to już są te dodatki, które mogą zaistnieć, kiedy wychodzimy i chcemy się bardziej pokazać, a na dzień codzienny po prostu wystarczy dobre szczotkowanie, trochę odpowiedniego, dobrego, dobranego kosmetyku, nie za dużo, żeby nie przeładować i nie męczyć włosów i to wystarcza.
Czyli to dzieło jest trochę na dłużej niż na samo wyjście od Ciebie.
No, praktycznie powinno być od cięcia do cięcia. Zresztą jedna z moich klientek z Poznania stwierdziła, że z ekonomii to u mnie dwuja, bo do poprzedniej fryzjerki jak chodziła, to chodziła co 3 tygodnie, a do mnie chodzi co 3 miesiące, bo nawet jak odrosną, to fryzura ciągle dalej jest, tylko po prostu dłuższa.
A jak to się stało? Już zacząłeś mówić o tym, ale jestem ciekawa, czy może jednak był taki moment takiego aha, że w tym miejscu, gdzie pracujesz właśnie jako fryzjer, też powstanie coś więcej, że powstanie przestrzeń dla autorów, dla artystów, gdzie będziesz udostępniać dzieła osobom takim zwykłym, którzy nie chodzą na co dzień do galerii, ale żeby te osoby miały możliwość obcowania z tą sztuką. Czy to był taki moment, czy to właśnie tak tylko dojrzewało?
No tak, w tym wypadku akurat sztuka przyszła do klienta, jak gdyby, przez to właśnie, że siedzi u nas i może obserwować.
Jak to nastąpiło? No jest to bardzo wieloczłonowy element, na to się złożyło parę rzeczy. Między innymi to, że przenosząc się do troszeczkę większego mieszkania, do większej przestrzeni życiowej, poszukiwałem do tej przestrzeni rzeźby, bo generalnie najbardziej zakochany jestem w rzeźbie. Szukałem rzeźb i gdzieś trafiłem na pana Krzysztofa Śliwkę. Zakupiłem dla siebie, potem stwierdziłem, że pokażę te rzeźby również w Szczecinie. Zaczęliśmy planować razem z Basią Kleist i zaprzyjaźnionym hotelem z Goleniowa taką rzecz, która się nigdzie na świecie prawdopodobnie również nie zdarzyła, że w trzech miejscach naraz był wernisaż tego samego artysty. Czegoś takiego dokonaliśmy. No ale szukając tych rzeźb, zapoznałem się z panem Krzysztofem, zacząłem planować tą rzeźbę. W międzyczasie byłem w podróży u przyjaciół w Australii, gdzie mąż mojej przyjaciółki jest malarzem i tam się, powiedzmy, też tą sztuką troszeczkę bardziej zachwyciłem. Potem przez przypadek w samolocie spotykam, siedzi obok mnie człowiek, z którym zaczynam rozmowę. Okazuje się, że rozmawia, jest normalnie tak sympatycznie i że też jest malarzem. On przysłał swoją kolekcję tutaj do Polski, żebym pokazał pana Kiwi tutaj na naszym rynku. Bardzo się te obrazy spodobały i gdzieś tak się zaczęło jedno, drugie nakręcać i tak gdzieś jak życie po prostu tak pcha czasami człowieka, popycha.
No i tak się kręci.
No idź tam, idź tam. I posłuchałem tego głosu i się poczułem.
<laughs> Czyli przypadków nie ma.
Chyba nie. Chyba jednak gdzieś życie nam czasami planuje nasze ruchy.
A skąd teraz bierzesz pracę? Czy to artyści sami się z Tobą już w tym momencie kontaktują, czy dalej szukasz?
No już tak, już teraz mamy takie przypadki, że artyści artystom podpowiadają, że jest takie miejsce, gdzie nietypowe totalnie, mało ludziom się to w ogóle wyobraźni malarzom, że jak to u fryzjera wiszą obrazy i że się mogą podobać i że klienci dyskutują. I tu już właśnie następuje to, że artyści sami nas jak gdyby jeden drugiemu popycha, podpowiada, pokazuje, że jesteśmy, że istniejemy.
Bo zaczęło się od obrazów, ale teraz właśnie są i rzeźby, i szkło też widziałam ostatnio chyba, tak?
Tak, ponieważ bardzo dużo rzeczy mnie interesuje i zarówno dobra ceramika, jak i piękne szkło artystyczne, czy rzeźba, czy obraz. Więc staram się to swoim klientom, te rzeczy, które mi się akurat podobają, a jednocześnie słyszę od nich, że ten gust mój jest zbieżny z bardzo dużą ilością ludzi, gdzie czasami co prawda też go przełamuję i biorę rzeczy, które może sam do końca bym nie był przekonany, ale również moja rola w tym momencie jest tak, żeby udostępniać pełne spektrum rzeczy. Więc dobieram to i pokazuję. Więc wszystkie te rzeczy, które nam się podobają.
A największa cena dzieła, które u Ciebie miało okazję się prezentować? Bo wiem, że Ty nie jesteś, Ty nie sprzedajesz, tak?
Tak, to jest tylko miejsce prezentacji sztuki, udostępniania tej sztuki i pokazywanie klientowi, że może Dlatego się pojawiają ceny przy obrazach, że klient, który siedzi i chodzi po salonie, może zobaczyć sztukę i wtedy on podejmie decyzję, czy stać go na tą sztukę, czy podoba mu się ten artysta i wtedy może sobie rozmawiać z artystą już bezpośrednio, czy dana rzecz mu się podoba i czy chce ją posiąść, czy nie.
Ty tylko pośredniczysz. Bezpośrednio.
Więc jesteśmy takim pośrednikiem, takim miejscem, które przede wszystkim otwiera ludzi i pokazuje im, że mogą mieć sztukę prawdziwą, sztukę tworzoną, rzeczywistą, nie kopiowaną gdzieś w jakichś tam miejscach dziwnych kupioną, tylko coś, co człowiek z emocjami przekazał, wrzucił w obraz, czy w ceramikę, czy w rzeźbę, tego typu rzeczy. Bo bardzo często sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego, że chcemy coś posiadać autentycznego, tylko nie mamy odwagi. Jeżeli coś tysiące ludzi kupili w Ikei jakiś obrazek, to on jest bezpieczny, bo się podoba tysiącom ludzi. Jeżeli mi się podoba pojedyncza rzecz, to muszę być przekonany i mieć siłę wewnętrzną na to, żeby tą rzecz obronić, tak? Powiedzieć znajomym, tak, mnie się to podoba. I tylko może się, tylko i wyłącznie mnie się podoba, bo to jest przecież nasz element. To jest tylko dla nas i on ma nas cieszyć przede wszystkim również, tak?
Więc najwyższa cena u Ciebie,
Trudno teraz z pamięci, ale chyba taki najdroższy obraz, który wystawiałem u siebie, do którego miałem trochę oporów, że cena jest troszkę za wysoka, to było 4700 zł.
czyli faktycznie to są ceny takie, przy założeniu, że wszystkie inne są niższe, to są to przystępne.
Tak, tak, to nie jest miejsce, gdzie jest sztuka inwestycyjna. To są dobre nazwiska, to są dobrzy malarze, którzy bardzo prawdopodobne, że w życiu ich pracę zyskają większą cenę i większe uznanie. Są to bardzo dobrze malowani, dobrze malujący i tworzący artyści, ale tworzą w cenach normalnych, bo jednak to nie jest inwestycyjne, więc to nie są ceny galeryjne wtedy.
A czy Ty nazwiesz siebie mecenasem sztuki?
Wolę bezpieczniejsze słowo, które brzmi animator sztuki.
No tak słyszałam właśnie, dlatego nie chciałam Cię przedstawiać jako mecenas, chociaż tak wiem, że funkcjonujesz wśród Szczecinian jako mecenas sztuki.
No tak słyszę to, ale to mówię, moja skromność na to nie pozwala. Uważam, że moja rola aż tak daleko nie sięga.
A coś więcej powiesz jeszcze o autorach? Może jakąś anegdotę najciekawszą związaną z tym miejscem?
Taka najciekawsza anegdota. Może akurat gdybym miał o artystach mówić, to byłoby ciężko, bo to jest 21 artystów, którzy wystawiają swoje prace tutaj w naszej przestrzeni. Ale taka, która mnie bezpośrednio najbardziej dotyczy, to przyszedł pan mecenas, który usłyszał od żony jej koleżanek, że jest takie miejsce, że ja się zająłem czymś innym. Był kiedyś moim klientem, ale niestety choroba spowodowała, że już teraz nie ma czego u niego strzyc i przyszedł i mówi, to ja kończyłem studia, żeby na mnie mówili mecenasie, a na pana też tak mówią. Nie? To takie dla mnie najbardziej.
Mamy taki czas, jaki mamy, tak? 2021 rok, poprzedzony 2020. Chyba niewiele przed tym czasem rozpocząłeś tą część swojej działalności. A czy sama pandemia wpłynęła jakoś na to, na zainteresowanie obrazami?
Myślę, że chyba nawet wręcz przeciwnie, bo z racji tego, że nie możemy nigdzie wyjechać, nie możemy się cieszyć taką swobodą życia, do jakiej byliśmy przyzwyczajeni. Piękne widoki możemy teraz oglądać tylko w telewizorze, czy ten już osobiście nie. To klienci docierają, mówią, że z racji tego, że nie mogą się cieszyć czymś innym, bo bardzo chętnie nabędą jakąś obraz, rzeźbę, żeby troszeczkę tej radości przynieść do siebie do domu. Z racji tego, że te ceny u mnie występują w takich bardzo przyzwoitych cenach, ja brzydko to nazywam dla normalnego, zwyczajnego Kowalskiego, to ci artyści rzeczywiście te prace dosyć często zbywają, ale przede wszystkim to się najbardziej liczy, że klient siedzi, ogląda i widzi, że sprawia mu radość to obcowanie z tym takim ładnym elementem. Nie zdarzało mi się wcześniej, żeby tak dużo było rozmów właśnie o sztuce, o kolorach, kiedy się zdarzają teraz, jak wiszą te obrazy u mnie w salonie.
Czyli skupiamy się teraz na tych rzeczach, które mamy najbliżej.
No, z racji tego, że nie możemy gdzieś dalej wywędrować, to tak. I doszukujemy się, zaczynamy doszukiwać się bardziej piękna w sobie i w tym najbliższym otoczeniu, nie gdzieś tam za górami, za lasami, tylko bardziej tym, co nas otacza bezpośrednio.
Czyli zamiast na wycieczkę można kupić sobie obraz.
Myślę tak i to ucieszy wszystkich, artystę, mnie, bo dzięki mnie się coś tam dzieje dodatkowo i człowieka, który posiada coś pięknego w domu, bo posiada to na co dzień. Wyjeżdżając na urlop mamy piękną przygodę przez 2 tygodnie, potem to bleknie, bleknie, bleknie. Obraz, który sobie kupimy, powiesimy, on nie bleknie z czasem. On z czasem nabiera patyny i bardzo nas pogłębia, uwrażliwia. Jeżeli to jest obraz, który się nie kupuje do mebli, tylko kupuje się do tego, co wychodzi z duszy, z potrzeby własnej człowieka, to ta rzecz będzie zawsze cieszyła człowieka, tak? Czy to będzie obraz, czy to będzie rzeźba. Ja przechodząc przez swój dom, każda rzeźba u mnie jest czysta, bo jest wygłaskana. Tam kurz nie zdąży urosnąć na nich. To sprawia taką przyjemność po prostu codzienną, w każdej chwili, kiedy się przebywa we własnym otoczeniu. Ja mam takie głupie powiedzonko, że na wakacje to ja nie jadę w 5 gwiazdek, bo ja mogę na wakacje na 2 tygodnie pojechać pod namiot. Ale 5 gwiazdek wolę mieć u siebie w domu, wolę stworzyć swoje wnętrze tak, żeby było luksusowym, moim najbardziej wymarzonym wnętrzem.
Pięknie, pięknie. <laughs> Artyści to wrażliwe dusze.
Bardzo.
Sam jesteś artystą, przebywasz, otaczasz się artystami.
A płaczesz?
Myślę, że żaden prawdziwy facet się nie wstydzi i nie boi łez. <laughs> Często mnie uwrażliwiają mnie sytuacje z życia, również z życia artystów, którym się okazuje, że pomagam wychodzić z sytuacji depresyjnych czy życiowo-majątkowych, kiedy do nich się zwracają chętni i nabywają ich obrazy. Tak? To jednak pomaga obydwom stronom, a przede wszystkim artysta czuje się potrzebny, dowartościowany, no i to budzi.
Czy taka arteterapia? Sama jestem arteterapeutką, więc tak widzę to w tym.
Myślę tak, bo kontakt przez sztukę, kontakt przez piękno na pewno nas uwrażliwia i pomaga nam lepiej funkcjonować, tak? Otwiera nam naszą duszę, robimy się według mnie delikatniejsi, no bo to jednak wszystko tak działa. No, człowiek nie może szaleć otoczony pięknymi rzeźbami czy obrazami, bo w tym momencie może to swoje własne piękno również uszkodzić, tak?
Jak już sam powiedziałeś, wpływasz na losy innych osób, robisz coś dobrego dla innych poprzez właśnie stworzenie tego miejsca, ale też na pewno już od tych 40 lat robisz coś dobrego dla kobiet, poprawiasz im humory. A co dla siebie na jutro chciałbyś?
No cóż, jestem w wieku, kiedy tak zwany święty spokój jest największą wartością człowieka i życzę wszystkim, żebyśmy mieli taki właśnie wewnętrzny spokój, samozadowolenie i nie szukali piękna i szczęścia gdzieś naokoło, tylko weszli w tą taką najtrudniejszą, odbyli podróż w głąb siebie, odnaleźli w sobie to, co nas uszczęśliwia i po prostu się tego przytrzymać. Nie chodzić gdzieś tam nie wiadomo gdzie, nie szukać, tylko do siebie. W nas jest wszystko, co potrzebujemy.
I tego Tobie życzę, tego wewnętrznego spokoju. A wszystkich zapraszam jeszcze na wycieczkę po tej galerii.
No, jakoby. <laughs>
Po zakończeniu rozmowy postaramy się jeszcze pokazać tutaj cały ten klimat tego miejsca i w imieniu Jacka i jego ekipy, bo też inni tutaj są fryzjerzy, cały zespół.
Tak, to cały zespół tutaj pracuje nad tym.
Zapraszam do galerii, do sztuki u fryzjera. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwa.